Jeśli ktoś oglądał ostatni filmik Karo, to pozdrawiamy z toaletą, która jest przeszklona.
Stronny.
Jedyne co, to to, że jesteśmy nisko, ale nie jest tak głośno.
Nie, nie jest głośno.
Jest okej w sumie. Jesteś piękna. Mhm. Tu nie ma kluczy, to jest tylko kod, nie? No. No. Fajnie, że nagrywałam. Z fetą i jest oryginalny. Tu jest też czarny bez. Ja lubię czarny bez. Przemek lubi ładne drinki. Co? Przemek lubi ładne drinki. Mogę go przekręcić?
Co?
A. Piękny. Ale ładny. Może go wam...
No ładne. Teraz taste test. Ale syrop brzoskwiniowy, dobry. No.
Dobry?
Polecam.
Ja dzisiaj jestem bardziej glam. A w sumie pasuje akurat. Ej, no. Tak jest tak. Dobry. On trochę jak taki... Ma trochę vibes amaretto sour, ale dobry.
O, to ja chcę spróbować. No.
Dobry, ale na pewno mocniejszy niż twój.
Dzięki. Co? Mogę spróbować.
No.
Ale fajne. Oj. Mhm. Mogłabym wbić komodo.
O, <laughs> możemy. Yeah.
Chciałam powiedzieć, że wypiliśmy właśnie drinka, teraz troszeczkę tam.
<laughs>
To może być zaraz. Hello!
Hello.
Witamy się z wami w końcu z Gdańska.
Tak, były już przebitki małe, bo dotarłyśmy dzisiaj późno, bo ogólnie
Wszystkie w ogóle bilety na pociąg były wyprzedane, więc dopiero około 15 jechałyśmy.
na pociąg były. Tak.
I dlatego właśnie się teraz tak spieszymy, bo lecimy na koncert Sanah.
Spieszymy. Tak, to jest nasz główny cel wyjazdu.
No. No i przy okazji oczywiście przetestujemy kilka tutaj smacznych miejscówek.
No. I już nam się udało przetestować jedną, bo musiałyśmy coś zjeść, jak od razu przyszliśmy.
Tak.
I co? I byliśmy w takim miejscu, co się nazywa Bar Leon, ogólnie bardzo blisko nas.
No. Dosyć nowy chyba.
<laughs> Tak, chyba dosyć nowy. No i co? I wzięłyśmy ogólnie trzy pozycje. Nie wiem, czy masz gdzieś zapisane, ale dobra, skrótce powiem.
Dobra. W skrócie.
Tak.
Wzięłyśmy przepyszną, taką pieczoną fetę w cieście.
W tym, bo to jest ogólnie, to się, tak, coś na K tu będzie napisane.
Coś na K, napiszemy wam. Takie wiecie, to jest takie druciki, jakbyście...
O, jak jest baklawa i jest takie drugie coś, co nazwy nigdy nie mogę zapamiętać na K, ale pewnie inni też mówią na to baklawa z tymi takimi cieniutkimi paseczkami. To właśnie w tym cieście <laughs> była zapieczona feta z miodem i było pyszne.
No. Z miodem, pistacjami. To było zarąbiste.
No serio, polecam to bardzo.
Tak, co jeszcze wzięliśmy?
Wzięłyśmy jeszcze bakłażana na fecie, takiego pieczonego, mocno pieczonego, takiego pozbawionego skórki, bo to był, pani powiedziała, że taki zgrillowany na maksa. No i on był pyszny.
No, był genialny też.
Tak, on był z jakimś Tak.
Trochę ostry, takie chipsy chyba z chili właśnie to były.
Tak, chipsy chili też to kojarzę.
Coś takiego. No i one były też warte właśnie polecenia.
No.
I wzięliśmy też baba ganusz, co w ogóle nas tak trochę zaskoczył.
Bo myślałyśmy, że to będzie, no my kochamy bakłażana, nie? I myślałyśmy, że to będzie taki bardzo dobry po prostu pasta.
Delikatne, tahini i w ogóle.
Tak, nigdy w ogóle nie jadłyśmy chyba na mieście po prostu baba ganoush.
Na mieście nie chyba nigdy. Raz tam kilka razy może w domu robiłyśmy, ale to w ogóle co innego było.
No, ale to też nie wiedzieliśmy, jak ma smakować. I się tak Bo zaczęliśmy to jeść i Jela, tu jest ryba.
Tak. Ja tak jem. Tak, to jest chyba, ja nie czytałam tak za bardzo w menu, nie?
No my nie tylko po prostu zamówiłyśmy, a my takie...
I po prostu patrzę w telefon, nie, nie ma, przecież no to zwykły baba ganusz.
No i tak, no nie, no baba ganoush, no właśnie.
A to smakowało tak wędzono i po prostu tak jak...
Ja mówię, że jak pasta z makreli to smakowało.
Tak jeden do jednego.
No i my tak, niby ja tam jem, jem.
Ja mówię, a może to jest zepsute?
No i ja...
Tak wielkie i ten, no ale...
No. I nie jedz, bo nie będziemy już miały czego więcej jeść, <laughs> już nagrywać jutro dla was.
Nagrywać dla was.
No i co? No i tak się spytałyśmy, czy to ma tak smakować bardzo wędzona. Pani, że tak, tak, nawet tak rybnie. A my takie, a, no okej.
No a my to wszystko wyjaśniam, że po prostu ten bakłażan tak jest na mega opalany i dlatego to tak smakuje.
I ona, może nie nasze jest tak, spieczony, taki zgrillowany. No.
No i tak to nie były takie moje smaki na pewno.
No.
Julka jeszcze tam coś tam podziubała, ale
No. Ale no, nie, po prostu nie dla nas akurat ta pozycja z menu.
no może tak ma może smakować baba ganusz po prostu.
Tak, no pani powiedziała, że tak ma smakować. Nam po prostu nie przypadło tak mega.
To tak no nie moje smaki totalnie.
W sensie, jeśli ktoś by chciał zjeść sobie taką, wiecie, pastę z makreli dosłownie, to pyszne, ale nie, no to po prostu ktoś musi lubić rybnie.
No. No w sumie tak, no. To po prostu, to nie było niesmaczne, tylko to było specyficzne po prostu, nie?
Nie, rybne to było takie bardzo w tym smaku, tak.
I może ktoś lubi.
No, więc dla fanów z rybnych smaków to
No. A i super pity też były właśnie do tego, bardzo dobre.
no, o tak.
No.
O, i jeszcze drinki pyszne, tak, były też, więc polecamy bardzo, jak znalazł przed koncertem.
I drinki też były fajne. <laughs> Tak.
No i my teraz się spieszymy, bo mamy, dosłownie jest 19.
No już na pociąg, który tam kupiłam, bilety nie zdążymy, ale no, poradzimy sobie.
Tak, już nie zdążymy po pociąg. Poradzimy sobie, jak już tam dotrzemy.
Jakieś przebitki może jeszcze damy z koncertu.
Ale to już ten.
Telefonem.
Tak, bo chyba aparatu nie można wnosić.
Nagramy szybko.
Więc coś tam wam pokażemy.
No.
My się mega jaramy, ja już byłam raz w tamtym roku, tak, na koncercie Sanah i było super.
No jeszcze nie. Mnie ominął.
Więc super się cieszę. Nie wiem, jakby jak jesteście też fanami Sanah, to piszcie w komentarzach, czy nas jest więcej. Ale my się mega jaramy tym koncertem i no specjalnie do Gdańska przyjechałyśmy tutaj, bo jeszcze wcześniej nie było w Warszawie biletów, ale w sumie fajnie, bo jakby dla nas po prostu tak.
W Warszawie. No. Content od razu się nagra.
Więc my lecimy się bawić, a was zostawiamy tutaj z filmikami, z przebitkami, więc będziemy odzywać się już tak.
No. No. Do zobaczenia jutro na śniadaniu pewnie.
Pa!
Buziaczki! Nikt nas nie chce wziąć.
Trzymajcie kciuki, bo na pociąg nie zdążyłyśmy. Więc
Zapytasz się i znalazłem się nie zdarza i wołają mnie i zanurzona w marzeniach, gdy wkładam ręce. Pozwolicie, że do kamery by nie uśmiechnę się, choć korci mnie. Marlboro pali się w moim aucie, bo ręce woda, bye bye.
Ostatnia umiera nadzieja. Jak pusty kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy próżen dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszy błękitu.
Hello, my Was witamy w dniu drugim. Trochę późniejszą godzinę, w późniejszej godzinie po koncercie, ale lecimy sobie na kawkę, na śniadanko i zapraszamy Was z nami. I co? My idziemy jeść, pić i Was <laughs> zapraszamy do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Buziaczki. Zmierzamy właśnie do siostry popularnej kawiarni.
Drukarni.
Tak.
My bardzo lubimy drukarnię.
Ona jest chyba mega nowa, w sensie otworzyła się w tym roku.
Tak, też tak nam się wydaje, no. I
Jest bardzo ładne wnętrze, z tego co patrzyłyśmy też na Instagramie, więc napijemy się kawki i może zjemy jakiegoś
no tak, croissant.
croissant.
Ogólnie w planach trochę mieliśmy inne plany, bo chciałyśmy pojechać do Gdyni na śniadanie.
Jechać do Gdyni na śniadanie, ale jakoś tak się nam późno.
Wstałyśmy późno, no ale poszliśmy spać późno przez ten koncert, bo wracało się sporo. No więc sobie najpierw weźmiemy małego głoda, tutaj zaspokoimy.
No. W Gdańsku, a później lecimy do Gdyni.
Tak, w Gdańsku, no. Później do Gdyni.
No, taki plan. A może tu się wchodzi?
Co?
Nie wiem jeszcze, gdzie się wchodzi, ale może ten.
O tak, tam jest napisane.
Chyba nie wiem nawet. O, ja lubię to. Lubię to siedzenie.
Dobranoc.
Mają taką kartę, mają. Fajnie sobie tu usiąść właśnie też na ten.
Już wieczorem.
Mhm. Szkoda, że nie mają zwykłego grochowego. Mają tylko właśnie tutaj grochową wanilię, nie klasyczne grochowe. No więc wzięliśmy sobie na owsianym.
A jest kakałko.
No, napiłem się albo cold brew też.
No, ja też bym sobie...
Ale ja tak z rana to wolę
No.
Uuu, kremowy.
Dobre.
Mhm. Mhm.
I co?
Jest naprawdę bardzo smaczny, chrupiący. Bardzo dobra pistacja. Polecanka.
O, i serniczek w ogóle.
Mhm.
Taki.
Może tylko 100% pistacja. Wiecie, ten nadzienie, ale bardzo dobry.
No, my już spróbowałyśmy trochę tego serniczka i on jest taki dobry. Serio.
No, kremowy.
No i w ogóle właśnie jak w tym serio bardzo czuć pistację, bardziej niż chyba w tym pistacjowym croissancie. A no. Idźcie. Jesteśmy właśnie w Gdyni. Przyjechałyśmy, ogólnie nie spodziewałyśmy się, że o godzinie 13 w weekend będzie tak pełny pociąg. Ale jest gorąco, ale dobra, dałyśmy radę. Idziemy na... Tak, jest 13, my idziemy na śniadanie. Na brunch dzisiaj, idziemy na brunch.
No, właśnie.
<laughs> Nie, no idziemy właśnie coś zjeść, bo już byliśmy wcześniej na tym kawce i z croissantem, Boże, było pyszne, więc tak samo ten serniczek. A teraz naszym celem jest Flow. Flow Cafe?
Tak, no, pokaż.
Flow Cafe w Gdyni. Mega chcieliśmy tam pójść, ale kiedyś już raz była.
No.
Ja jeszcze nigdy nie byłam i jestem mega ciekawa, bo to jest takie chyba jedno z takich serio popularniejszych miejscówek na śniadanie w Gdyni, więc zobaczymy, damy wam relację, czy nam smakowało. No i chodźcie z nami.
My czekamy, aż się zwolni stolik Flow, a widzimy, że po drugiej stronie jest taka nowa knajpka Plastry, gdzie chyba sami składacie sobie kanapki, czy coś w tym stylu, ale ogólnie są chyba smaczne kanapki, przynajmniej ładnie wyglądają. No.
No, można sobie.
Może następnym razem dzisiaj Flow. Dziękujemy. Dzięki. Już tylko omleta na pewno będę wzięła właśnie.
Co?
Bardzo dobra.
Powiedziała, że górą albo dołem?
Nie, że dołem, nie górą. Że dołem albo bokiem. Ale...
Dobra. A lepszy ten chleb?
No jest taki bardziej przypieczony, mi się wydaje. Ale to jest, wiesz, taka duża.
No. A rzeczywiście to jest taki.
Mhm. Nie?
Śniadanie, bo byłam tak głodna, że musiałam coś zjeść.
Nie?
No. Może mocniej <laughs> wypieczone.
No.
Ale dobra.
Jakbym miała może omleta, takiego miałam mega. No ja już tam nie będę tego.
No.
Hmm?
Chrupko.
To jest smażone?
Komosa ryżowa na chrupko, tak.
O, fajne.
Nie no, dobra. A taki tłuściutki.
Ładne jajo. Co?
Tylko kardamonki chyba zostały, jakoś drożdżówki chyba nie.
O, no to w sumie nie chcę chyba kardamonek. No to tłok.
Dobra, zobaczymy. Pokusę.
No, teraz. To co? To byłyśmy właśnie, znaczy idziemy, tak, wyszłyśmy teraz z jedzonka.
Wyszłyśmy z Slow w końcu po jakieś półtorej godziny czekania.
Czekania. Długo. I co, no i idziemy właśnie, jeśli chcemy coś słodkiego jeszcze sobie zjeść.
Nie no, dobra, może godzinę, no nie wiem.
I tłoku patrzyłyśmy, to same drożdżówy zostały, już tylko, no chyba nie chcemy drożdżówy, tylko czegoś, nie wiem, innego.
Już kardamonki zostały.
Więc idziemy zobaczyć jego drugą siostrę tłoka. Tak? Siostrę tłoka?
No, tak.
Tak. Siostrę tłoka wleciałam z pokusem.
Pokusę.
Zobaczymy.
Mogłam wziąć same borówki i jeżynę. Nie wiedziałam, jak to działa. A jak ta śmietana.
Jakby to śmietana?
Nie wiem, nie jestem specem.
Tak, nic nie znalazłyśmy, znaczy w sensie w pokusie i w tłoku akurat nie było nic takiego, no skończyły się, co nas interesowało.
A, już takiego, co nas zaciekawiło.
Tak, więc uznałyśmy, że jak nad morze przystało, pójdziemy na gofra.
To no tak, no i zjadłyśmy bardzo dobrego gofra.
Tak.
I co?
No i teraz myślimy, bo zjedliśmy na pół.
Taki prawidłowy, spokojny. W ogóle i musimy teraz jeszcze nic spróbować innego.
Tak. No.
Żebyście wiedzieli, gdzie iść tutaj, bo są obok w sumie chyba dwa.
Tak. Byliśmy w Bosko Tak, bosko, a teraz pójdziemy chyba do Dziubas?
Tak. Dziubas, coś takiego, to jest na tej samej ulicy.
Takiego? No, obok siebie, więc powiem wam, czy jak jesteście tutaj, czy lepiej iść tu, czy tu.
No.
No, wiadomo, jakby wyjazd może bez gofra się nie liczy. Dziękuję również. Okej, 7 zł.
Chciałam powąchać.
Ej, gruba.
No.
Podejrzeć sobie.
No ryżowe są w ogóle z ciasta, w sensie z mąką ryżową, bezglutenowe. Ale w ogóle są mega chrupiące. Czuję. Serio.
A, to jest połowa.
No to jest połówka. Jest ogromne. A serduszko.
Tak, ładne śmietana.
Mm?
Ładna śmietana.
Mm.
Jak? Ciekawe to?
Mhm. Mhm. Serio.
W ogóle jaki jest ciężki, co?
No. Mm.
Hello! Co? Obiad.
O śniadanie brunch.
<laughs> Śniadanie, obiad, dobra. Dzisiaj jest troszkę taki dzień. Totalnie inaczej, no to inaczej trochę miało wyglądać, ale wyszło co wyszło, spałyśmy trochę dłużej po koncercie, więc tak jak właśnie wcześniej wam pokazałyśmy na śniadanie, no po prostu zabicie.
No. Mhm. O jakiejś 13.
Tak, w sensie nie, że chciałam powiedzieć że wcześniej, że byłyśmy na tym, takie po prostu, żeby szybko gdzieś pójść, coś zjeść, więc sobie wzięłyśmy tak kawkę i kroksa i sernik baskijski, było pyszne w Ratuszowej, czyli w siostrze drukarni, którą bardzo dobrze znamy i uwielbiamy, więc to jest
A, tak, no. No, to jest sernik baskijski. Jezu, było tak pyszne pistacjowo bardzo. Drukarni, no. No i było pysznie. I w ogóle ten dziedziniec tam jest tak super.
tak, super jest. No i fajne mieli bardzo też, jakby widać te karty drinków, czy tych takich różnych kaw.
Więc to polecamy bardzo.
Bardzo mają super fajne propozycje, takie różne kawowe, więc na pewno będziemy chciały tam kiedyś wrócić.
No. No. I z maczą i w ogóle, no.
No, z maczą super.
Może jutro się jeszcze na kawkę jakąś fajną.
No. Bo fajne, naprawdę takie oryginalne mieli propozycje.
No.
No i co, a potem
Pojechałyśmy właśnie już do Gdyni.
no.
No i tak dzisiaj właśnie głównie chciałyśmy do tego Flow iść. Najpierw w ogóle planowałyśmy tam być, wiecie, na 10 na śniadanie. Ale do 10 to my dopiero się zbierałyśmy z pokoju.
I chciałam powiedzieć.
No i dotarłyśmy tam na jakąś 13.
Z czego
Zjadłyśmy jakoś 15.
naprawdę, nie wiem, w sensie skończyłyśmy je szczerze o 15, bo dostałyśmy jedzenie, myślę, że jakieś 14:30 dopiero.
Dobra, no. No, tak godzinę ponad nawet, może trochę czekałyśmy na jedzenie.
Szczerze, serio. No, czekałyśmy bardzo długo. Niby pani nam powiedziała, że no, że znaczy jak już usiadłyśmy, to no, że takie...
Boże. W sensie już jak usiadłyśmy, nie? Bo tam w ogóle czekałyśmy też jeszcze na stolik, nie?
Tak, na stolik. A jak już usiadłyśmy, to powiedziała, że no takie może z 50 minut czekać, a my takie już...
Czy tak trochę czegoś... No, to już tak czekałyśmy na ten stolik.
No ale czekałyśmy stolik, takie no dobra.
Dobra, no już.
A czekałyśmy jeszcze i tak jeszcze dłużej i po prostu już cały dzień nam zszedł na siedzeniu tam.
No, długo. Znaczy, no były zajęte wszystkie stoliki, ale z drugiej strony, no to...
Ale z drugiej strony to jest bardzo mały lokal i tych stolików nie ma tam dużo, więc w sumie nie rozumiem, czemu aż tak długo zajęło no, przygotowanie tego, tym bardziej, że to są śniadaniowe omlet, czy ogólnie szczerze jest jedzenie przepyszne i naprawdę jest jakby, w ogóle jak tam widzicie, że nie ma kolejki, to siadajcie od razu.
No, naprawdę. Przygotowywanie tego jedzenia. No, bardzo fajnie, w sensie, no, tak.
No, a jak jest kolejka, no to musicie się właśnie uzbroić w cierpliwość, bo i tak będziecie tam czekać.
To mówię tak, co my brałyśmy. Pierwsze co, to wzięłyśmy pozycję green beans i to jest chlebek taki przysmażany, on był z tartym pomidorem malinowym w ogóle.
Mhm. O.
Nie zauważyłam, ale dobra.
Albo tam było tyle rzeczy, że może...
No właśnie, bo była jeszcze tak, zielona fasolka szparagowa z pietruszkowym panko, parmezan, pistacja, marynowane kurki, porzeczka, olej chili, jajko 5 minut, sos holenderski.
No.
I to było bardzo smaczne, ale w ogóle też tam drogie były te pozycje, nie?
No. Drogie propozycje.
Te śniadania.
Właśnie napiszemy wam, ile kosztowało.
Tak.
No, całkiem spore jak na to, że nie były aż tak duże. Tylko takie były okej.
Mhm.
W sensie nie były małe, nie?
No.
Ale były no około 40 zł każda pozycja tam kosztowała.
No około 400 zł, nie? Tak. I wzięliśmy też omleta i on w ogóle pyszny, no, w sensie bardzo fajny.
On był pyszny, on był w środku z jakimś... Możesz czytać.
To był omlet z 3 jaj z ziołowym serkiem Philadelphia, konsomme pomidorowe.
No. Co to miało znaczyć? No dobra.
Nie ma, ja też nie czułam tam pomidora.
Ja też tam nie czułam pomidora.
No dobra, espuma skórek.
Dobra.
Wow.
A było...
Dowiaduję się to dużo rzeczy, w sensie to było bardzo ciekawe i naprawdę tam nie było czuć też tak naprawdę, co jadłaś tak, wiesz, oddzielnie, bo to wszystko tak.
Tak. Tak oddzielnie, bo to wszystko się komponowało fajnie. I naprawdę były...
No dobra, jeszcze komosa ryżowa z chili i ona była tak super podsmażana, była taka chrupka i do tego takiego kremowego omleta była super.
Chrupka. Czuła się... No. Mhm.
Szczypiorek, nagietek.
Był nagietek, mówiłam, na tej górze.
Okej.
Posypany.
Że ten kwiatek, tak?
Tak.
Aha, to jest w ogóle... Myślałam, że tak po prostu dla ozdobienia to, że nawet będzie napisane w tym. No i jeszcze był chlebek obok tego z domowym masłem. I mi bardzo smakował ten omlet, nawet chyba tak, że jeszcze fajniejszy niż...
Mi też pysznie. Chyba nawet jeszcze fajniejsza pozycja niż tamto, ale tylko chlebek mogli w tym przypiec, bo tak jak była grzanka przypieczona, to był smaczniejszy po prostu ten chlebek, ale i tak było bardzo...
No, to był smaczniejszy trochę. Ale bardzo fajnie, tak.
Mhm.
I takie to naprawdę takie kremowe, tak całość była, tak się super komponowało.
No, a wzięłyśmy jeszcze nasze te 50 minut, co czekałyśmy ponad godzinę, to wzięłyśmy sobie jeszcze na ten czas oczekiwania kanele i fajne były bardzo.
A, kanelne. Bardzo. Ja w ogóle, bo ostatnio w Tonce próbowałyśmy w Warszawie i był tak przepyszny, że uznałam dzisiaj, jak widziałam, to musimy wziąć.
No. No. Że są, no.
I był bardzo smaczny, ale chyba tak troszkę Tak, bo w tamtym był lepszy troszkę, bo ten był taki mocniej przypieczony i aż tak się trochę czuło tą...
Ale w tonce był No. Mhm. No był tak mocno przypieczony, ale i tak był
No, bo one ogólnie mają być takie, wiecie, ciemne, takie skarmelizowane i w ogóle, ale tutaj tylko tak trochę przyciągnięte chyba, nie?
czarne, no. No. Ale i tak było bardzo dobre, więc tak fajnie spróbować sobie takiego kanela, bo też zupełnie co innego, inny wypiek niż pewnie próbowaliście, więc jakby macie okazję, to spróbujcie.
Ale tak, no. Mhm. No.
No i co, ogólnie bardzo dobre było jedzenie i naprawdę, no my też byłyśmy, jest dzisiaj sobota i byłyśmy, więc nam się, no było sporo ludzi, no nie wiem, no jakby też może się też zdarzyć, że właśnie nie będzie ludzi, to koniecznie siadajcie, bo jedzenie jest pyszne, tylko po prostu nam troszkę to oczekiwanie, czas oczekiwania po prostu jednak był trochę długi.
No tak, więc no, było sporo ludzi, ale... Tak, no. No. A jeszcze, że byłyśmy głodne, bo tylko na serniczku i tam croissanciem.
No właśnie, <laughs> byliśmy głodne strasznie. No i ogólnie przez to, że byliśmy tak głodne, tyle czekałyśmy, no to się w sumie nie najadłyśmy tam aż tak.
No.
No i ogólnie poszłyśmy sobie później na gofry.
Tak. Spróbowałyśmy dwa gofry, bo w ogóle właśnie dwa, tak.
Tak, po jednym, po pół tu, pół tu sobie zjadłyśmy.
Dwa nas tak właśnie bardziej interesowały tam na tej ulicy, bo tam wiecie, co chwilę macie gofry, nie?
Mhm. Bo to po prostu wszystko blisko chciałyśmy. No.
Czy...
No jesteśmy nad morzem.
Tak. I pierwszego gofra zjadłyśmy w Bosko.
No.
I był spoko, w sensie taki poprawny jakby.
A Bosko tak pierwszego. No.
No nie.
Był ten. Jakby w sensie ciasto było mega smaczne.
Nie był chrupiący na pewno.
Nie był, no nie, był chrupiący. Właśnie mówiliśmy, że mega podobny smakowo i w ogóle teksturowo jak do tych, co robimy w ogóle na serku wiejskim. Będziecie, no oczywiście, a nie, już był filmik.
Już, tak.
Jak będziecie oglądać ten filmik, to ten filmik z goframi już będzie na kanale, więc jak chcecie, to sobie zajrzyjcie.
No.
To mega podobne smaku było. Jedynie właśnie co to ta bita śmietana była taka trochę sztuczna i owoców było w sumie mało i mało tej bitej śmietany i to mogło być lepsze.
No i kosztowało 15 zł.
Tak. Mógłby, no więc, no i my tak niby zjadliśmy tego jednego na pół i później uznałyśmy, że sobie przetestujemy drugiego też na pół.
Złotych. A jeszcze jednego.
I w ogóle...
No właśnie, bo on nie był też taki duży, nie?
Tak, no. No tamten był naprawdę taki mały, a potem poszliśmy do takiej
Dziubas. Tak.
Dziubas, tak.
Tak. No tam jest, wiecie, z 3 minuty dalej.
No, taki... Tak. I w ogóle tam mieli tylko ryżowe w ogóle te gofry, bezglutenowe z mąką ryżową.
Z mąką ryżową.
No i uznaliśmy, dobra, spróbujemy.
Próbujemy, czemu nie? Wzięliśmy takiego samego też z owocami i bitą śmietaną.
No. Tak. I tutaj...
I to w ogóle było takie zaskoczenie. On był w ogóle tak ogromny.
No, nie spodziewałam się tego.
My też wzięłyśmy sobie na pół i to na spokojnie. Tak w ogóle jeszcze dobyłyśmy, że się najadłyśmy.
Mhm. No.
Bo on był naprawdę taki grubaśny i w ogóle bardzo chrupiący.
No.
Miał dużo bitej śmietany i owoców.
No, totalnie.
I ta bita śmietana była taka prawdziwa bita śmietana, bardzo dobra.
No. No, pycha była. I ten gofr, no naprawdę, w sensie całość,
No, to jest, wiecie, trochę co innego, bo to nawet środek nie wyglądał tak puszyście jakby, nie było to trochę inaczej, nie?
no tak wiecie, tak, był taki bardziej zbity, ale jak się jadło całość, że całego gofra z bitą śmietaną z owocami, to po prostu pyszny gofr i jakby nic się by nie pomyślało, że to było, wiecie, bezglutenowe.
No. Tak. Bezglutenowe czy coś.
Więc też na plus, bo jakby jeśli ktoś właśnie glutenu nie może, to polecamy z całego serduszka nawet, a jak ktoś może, to i tak też polecamy, bo też dobre.
No. Tak.
No i co? No i tak sobie potem już chodziłyśmy.
I też miła bardzo pani była.
A tak, bardzo miła pani była, bardzo.
No.
No i co? I później sobie tak już chodziłyśmy, wróciłyśmy sobie z tej Gdyni, teraz jeszcze posiedziałyśmy chwilę w pokoju, sobie odpoczęłyśmy, no i się zbieramy już na kolację. I co? I na dzisiaj na kolację mamy zaplanowane, mam nadzieję, że się dostaniemy, bo jest sobota wieczór.
No. Ja też się boję, że po prostu będzie taka kolejka.
<laughs> Ja też się boję. Bo idziemy na, uwaga, no właśnie.
A miałyśmy zdążyć na top model na 20, a jest 19.
Dobra, idziemy.
Potem nie zdążę.
Dobra. I ogólnie to... A mamy tu telewizor? A, mamy, dobra.
No mamy.
Dobra. Zawsze można obejrzeć na telefonie.
Już tam widać.
Dobra, nieważne, nieważne. Chciałam powiedzieć, że idziemy na najlepszą podobno pizzę w Polsce i w ogóle chyba jakąś z którąś 30, 40 w rankingu tych najlepszych top pizzy w Europie, więc jakby jesteśmy mega ciekawe.
W Polsce. W Europie. No.
Mowa tutaj o pizzy Ostro.
Pizza i też o neapolitańskie, bo ona jest tylko ranking chyba pizz neapolitańskich.
No tak, chodzi, tak, to neapolitański, dobra. Okej, no to jeśli chodzi o Neapolitanę, to właśnie podobno jest super i jesteśmy mega ciekawe, bo my jesteśmy po prostu wierne fanki naszej ukochanej Pizzaiolo w Warszawie.
No.
No i zobaczymy, bo jakby my nigdy nie chodzimy na pizzę gdzie indziej, po prostu zawsze tam jest, wiecie, nasza ulubiona i jesteśmy mega teraz ciekawe, bo po prostu, no co jest, tak, zaskoczy, no.
Czy czymś nas zaskoczy.
Więc co? Więc wyruszamy, zdamy wam relację i powiemy, czy rzeczywiście jest to najlepsza pizza w Polsce.
No. Do zobaczenia.
No. Dobra, <laughs> późno.